Cześć, witajcie. Zaczynamy zabiegi fungicydowe w ziemniakach. Mamy fajną pogodę dzisiaj. Nie wieje. Troszkę popadało, a w zasadzie pokropiło rano. Tak więc idealnie, żeby zrobić pierwszy zabieg. Mam takie przeczucie, że w tym roku zaraza będzie większym problemem niż w dwóch poprzednich sezonach, bo chociażby patrząc na prognozę pogody na najbliższe dni, jutro czeka nas mała powódź, potem chwila przerwy i na koniec tygodnia codziennie burza, codziennie upał. Tego w zeszłym roku na pewno nie było, bo jak już się zrobiło gorąco, to praktycznie przez dwa tygodnie nie było widać ani kropli deszczu. A teraz może być bardzo dynamicznie, bardzo niebezpiecznie. Także lecimy na pole. Rozpoczynamy ochronę fungicydową ziemniaków. Do dzisiejszego zabiegu używam preparatu Ridomil Gold w dawce dwóch kilogramów na hektar. Dodatkowo jako adiuwant do insektycydu, którego też dzisiaj używam na stonkę, bo zauważyłem bardzo dużo e, chrząszczy, dorosłych chrząszczy stonki, które oczywiście no, nie próżnują, tylko wiadomo, co tutaj robią na tym polu. E, idzie też do zabiegu e, trochę mocznika, kilka kilogramów. Dawka cieczy, jak widzicie, mamy dwieście trzydzieści litrów na hektar. Mm, mamy nawigację włączoną, tak żeby ładnie nam się to wszystko wyłączało. Nie było e, żadnych nakładek, także mamy ochronę na zarazę. Trochę alternariozy, ale głównie chodzi nam tutaj o to, żeby ochronić ziemniaki przed zarazą. Dzisiaj wybrałem ten moment na wykonanie zabiegu. Pogoda jest fantastyczna, nie wieje, praktycznie nie ma nawet ma minimalnego podmuchu wiatru. E, rozpylacze, jakie użyłem do zabiegu, zaraz wam szybko pokażę, się zatrzymam. Ok, tak wyglądają ziemniaczki z bliska. Piękny wygląd, aż się błyszczą. No ale dostały papu grubo, także jakby słabsze były, to bym się dziwił, o co chodzi. E, tak wygląda sama jakby technika wykonywania zabiegu. Do tego zabiegu wybrałem te rozpylacze, czyli kątową zero trójkę, bardzo fajne pokrycie, odporność na znoszenie. Nie wziąłem tego rozpylacza, bo za mała ilość cieczy, żeby pokryć już tak duże krzaki. Również ta końcówka nie jest mi tutaj w tym zabiegu potrzebna, bo praktycznie, tak jak mówiłem przed chwilą, nie ma podmuchu wiatru. Na tej końcówce no miałbym za małą ilość cieczy, żeby bardziej spenetrować ten łan. Ta tutaj jest idealna, do dwustu trzydziestu litrów wody na hektar. Jak widzicie tutaj, gdzie się zatrzymałem, Mamy dużo tej cieczy, no ale nas bardziej interesuje, jak to tu wygląda. No już widać ślady po mankozebie, który jest w Ridomilu, oprócz metalaksylu. Ale dotarcie jest bardzo fajne. Zobaczcie, nawet tutaj w głębi rośliny, z każdej strony wszystkie liście są potraktowane. O to mi chodziło. O, i jest też bohater, na którego też poszykowałem się w tym zabiegu. Tak jak mówiłem, dużo dorosłych chrząszczy, więc już tutaj mm, mam nadzieję, że ta presja stonki na początku będzie niższa. Oczywiście jedziemy Ridomilem Gold, dwa kilogramy na hektar, więc przy preparacie systemicznym ta penetracja łanu jest też ważna, ale nie aż taka najważniejsza, jakby chociażby przy preparatach kontaktowych. Więc chociażby z tego względu, dlatego na pierwszy zabieg idzie tutaj RIDOMIL Gold, nie preparat kontaktowy, po to, żeby cały krzak, który intensywnie teraz rośnie, będzie go praktycznie za tydzień dwa razy więcej tego krzaka, więc musi ten preparat systemiczny podążać za tym. Preparat kontaktowy nie dałby rady, poza tym mamy prognozę pogody, jaką mamy, czyli że będzie burzowo, gorąco, ziemniaki będą też zasuwały szybko, więc musiałbym na bieżąco uzupełniać tą ochronę preparatem kontaktowym, a tak wybierając preparat systemiczny wiem, że mam spokojnie tydzień albo dłużej ochronę tej plantacji zapewnioną przed zarazą, jak i przed alternariozą. No, przy tym zabiegu, przy tych parametrach praktycznie taką prędkością maksymalną jest gdzieś tam osiem na godzinę. Wtedy to ciśnienie jest gdzieś tam trzy, trzy i pół i to jest taka wartość maksymalna, bo powyżej tego widzę, że już tworzy się mgiełka, kropla jest trochę za drobna. Jeśli chodzi o skuteczność herbicydu ARCADE, to już od lat nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Chociażby to świetnie pokazuje ta kontrolka, jaką tutaj widzicie, działanie herbicydu na trudne chwasty w ziemniaku, komosy, rdesty i nawet chwastnica, która jest w ARCADE średnio wrażliwa, też przy niedużej presji może być fajnie skontrolowana. Także mamy już koniec na dzisiaj, tak jak mówiłem, godzinka czasu, pracy, no i mam nadzieję, że z tydzień albo dwa tygodnie spokoju, jeśli chodzi o jakieś zagrożenia, które mogłyby wystąpić na tej plantacji. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, na razie, trzymajcie się.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.